Płomień na podtrzymaniu. Pytanie, czy właściwy, czy niewłaściwy. Jest to tak naprawdę promieniowanie tylko tych elementów szamotowych. Teraz dla tak otworzę drzwiczki, żeby zobaczyć, jak tam płomień wygląda. Dolne drzwiczki otworzone. Płomień jest tak, nie wiem, czy to kamera oddaje, ale jest taki przezroczysty po prostu. To jest takie dłuższe podtrzymanie kotła. Sam się ogrzewa. No, to już zaprzymknę, bo będzie. Płomień, no teraz dopiero widać ten płomień. Dlaczego tego płomienia nie widać? Kwestia jest po prostu głębokości przegrody. Płomień jest w przegrodzie i tutaj tylko po prostu się rozgrzewa to w podtrzymaniu, a nie widać, nie widać go. Przy, przy rozpędzaniu kotła oczywiście widać, jest biały płomień, a tak na podtrzymaniu to właśnie jest coś takiego. Czy to jest dobry płomień?